Witam wszystkich tajemitonautów. Kiedy mówi się dzisiaj o gigantach, wielu ludzi od razu podchodzi do tematu sceptycznie. Zachowują upór w twierdzeniu, że giganci nie istnieli, a wszystko, co do tej pory na ich temat odkryto, jest oszustwem w celu zarobienia fortuny. Zostawmy ich z tym przekonaniem. My natomiast w dzisiejszym filmie zajmiemy się pewnymi odkryciami archeologicznymi, które zostały dokonane w Rumunii. Rumunia to kraj, w którym dokonuje się coraz więcej szokujących odkryć archeologicznych. Bez wątpienia atrakcją tego kraju są tajemnicze tunele w górach Bucegi, promieniujące kamienne kule, tajemnicze groty, legendy o zamieszkujących te tereny gigantach oraz to, co interesuje nas najbardziej, a mianowicie podziemna galeria z grobem bodaj największego znanego do tej pory giganta oraz wioska gigantów. Są to kolejne niepowtarzalne dowody na to, że kimkolwiek byli dla nas giganci, żyli na ziemi przed nami, potem z nami i prawdopodobnie zniknęli, jak mówią legendy. 5000 lat temu w górzystym terenie Rumunii zbudowali podziemną galerię. Prawdopodobnie było to dzieło Agartysów. Agatysi byli walecznym ludem scytyjskim pochodzenia dacko-scytyjskiego. Podziemne przestrzenie znane są pod nazwą Hiperborejskiej Galerii lub Galerii 13. Miejsce tego niezwykłego odkrycia znajduje się w Rosia Montana, gminie hrabstwa Alba w górach Apuseni w zachodniej Transylwanii w Rumunii, dokładnie pod wioską Cornea. I od razu stało się dosłownie Eldorado dla archeologów, antropologów, etnologów, etnografów i badaczy wysłanych przez różne odłamy religijne, w tym przez Watykan. Otóż pod wioską Cornea w 1976 roku dokonano wielu szokujących odkryć, stawiających dotychczasowe założenia naukowe odnośnie powstania człowieka i historii Ziemi dosłownie na głowie. Odkrycia były tak niebezpieczne dla utartego schematu naukowego, że galeria została trwale zamknięta. W 2012 roku świat naukowy przeszedł dreszcz podniecenia, kiedy okazało się, że w Rumunii odkryto grób giganta, którego szkielet sięgał 10 metrów długości. Doszło do tego zupełnie niespodziewanie. Grupa geologów poszukiwała złota. Natrafili oni na żyłę złota i chcieli oszacować jej wymiary. Wiedzieli, że żyła z pewnością nie przebiega przez zamkniętą galerię, ale w jej pobliżu, tak więc nie musząc mieć pozwoleń, wiercili i kopali dalej.
W pewnym momencie ustalono, że znajdują się u podstawy galerii. Po kilku minutach dalszego kopania, ku ich całkowitemu zaskoczeniu, osunęła się nagle ziemia, odsłaniając pewien tajemniczy nagrobek, który zdecydowanie nie był wykonany ze zwykłej skały. Geolodzy pobrali próbkę, a wyniki laboratoryjne wykazały, że składniki nagrobka zawierały 55% pyłu 50-karatowego złota, 15% pyłu granitowego i 30% wolframu. Analiza wykazała również, że skałę kompozytową wykonano przy użyciu technologii dzisiaj nam nieznanej. Nagrobek nie był jedynym niezwykłym przedmiotem znalezionym w galerii. Wcześniej, bo w 1976 roku archeolodzy znaleźli w pobliżu hiperborejskiej galerii szkielet olbrzyma o wysokości 10 metrów. Olbrzym został tam pochowany z nogami złożonymi po jednej stronie. Brak odpowiedniego sprzętu niezbędnego do analizy takiego znaleziska spowodował, że szkielet wydobyto, onumerowano i został on wysłany do Moskwy. Tam prawdopodobnie przeprowadzono jego badania, ale były to czasy, w których wiele tajemniczych artefaktów przepadało bez wieści w stolicy ówczesnego komunistycznego kraju. Z nagrobkiem historia jest trochę dziwna i tajemnicza. Jeszcze w tym samym roku, w 2012, zaplanowano nową serię badań, aby go przeanalizować. Pomiary wykazały, że miał on 6 metrów szerokości, 12 metrów długości i 3 metry wysokości. Ważył prawie 1700 ton i zawierał około 900 ton litego złota. Dla porównania taka ilość złota wymagałaby ponad 20 lat pracy wydobywczych, uwzględniając dzisiejszą technologię wydobywania tego metalu. Ostatnią rzeczą znaną na temat nagrobka jest to, że został on pocięty na 80 mniejszych kawałów, aby umożliwić jego transport. Co do miejsca przeznaczenia nie wiadomo, gdzie go wywieziono i czy w ogóle go wywieziono. Podobnie jak na początku pomarańczowej rewolucji zapakowano i wywieziono z Ukrainy całe złoto Scytów. Przy tak wielkich odkryciach natychmiast powinny pojawić się pozarządowe organizacje społeczne, które patrzyłyby na ręce tym, którzy decydują o dalszym losie odkryć. No ale jest tak jak jest. Jeden z archeologów pracujących w Galerii 13 zrobił zdjęcie nagrobka i wysłał je do paleolingwisty. Ten ostatni zauważył szmaragdowo-zielone płaskorzeźby pisma pokrywające całą powierzchnię nagrobka. Tekst został napisany w trzech równoległych rzędach, które zaczynały się w lewym górnym rogu. Stamtąd pismo schodziło po przekątnej, podobnie jak wąż, i tworzyło spiralę.
Skrypt zakończył się w prawym dolnym rogu. Paleolingwista spekulował, że nieznane pismo może być pelazgijskie, a odkrycie z jego oznakowaniem i pismem wyraźnie ma wielką wartość kulturową i historyczną. Niemniej jednak nagrobek został pocięty, jak się okazuje, stopiony decyzją jakiegoś bezmyślnego urzędnika. Państwo rumuńskie uzyskało 31% udziału z 900 ton złota zgodnie z obowiązującym prawem regulującym wydobycie tegoż metalu. Podczas wykopalisk uniesienie nagrobka odsłoniło również wejście w głąb grobowca. Prowadziły do jego głębi 13-metrowe spiralne schody, które odbijały mleczno-fioletowe światła, które emanowały od wewnątrz. Uwagę archeologów od razu przykuły schody. Ich precyzyjne wykonanie było nie do opisania. Bliższe ich badanie wykazało, że wyglądały one jak wycięte laserowo w ścianach skały. Światło wydobywało się jakby z powietrza, nikt nie był w stanie ustalić jego źródła. Po prostu było. Długo zastanawiano się, czy zejść schodami w dół. W końcu jeden z archeologów, który zajmował się też paleolingwistyką, zdecydował się na zejście w głąb odsłoniętego wejścia w jaśniejącą fioletowym światłem czeluść. Nikt nie chciał mu towarzyszyć, więc archeolog zszedł sam. Chciał odnaleźć źródło światła i zobaczyć, co jest w środku. Zszedł do dołu i po nocy oczekiwań mężczyzna nigdy z niego nie wrócił. Cały czas każdy ruch ekipy archeologów był śledzony przez wywiad wojskowy. W momencie zaginięcia archeologa przyszedł rozkaz z góry, aby całą galerię Hiperborejczyków odciąć od świata betonowym zalewem. Tak też uczyniono. Armia zamknęła teren i wszelkie wejścia zostały zasypane skalnym kruszywem i zalane silnym betonem, z którego armia robi bunkry. Wszystkim obecnym w galerii Hiperborejczyków zakazano mówić o tym, co tam widzieli i znaleźli. Aby zakaz nabrał mocy prawnej, wszyscy musieli podpisać umowy z klauzulami tajności. Kolejne znalezisko szkieletu giganta potwierdza prawdę zawartą w różnych opowieściach różnych ludów o prastarej cywilizacji ludzi olbrzymów żyjących kiedyś na ziemi, którzy zapoczątkowali rozkwit kultury również w starożytnym Egipcie. Teraz, gdy zaczniemy ten stan rzeczy przyjmować, zagadki budowli dla nas olbrzymich posągów, świątyń i obelisków stają się rozwiązane. Bo gdy porównamy choćby niedokończony obelisk, który znaleziono w kamieniołomach w Asuanie w Egipcie, który miał mieć wysokość 42 metry, i porównamy go ze średniej wielkości gigantem mierzącym około 8-10 metrów, to sprawa stosunku wielkości zdaje się naturalna.
W Rumunii wiele legend mówi o życiu na tym terenie gigantów. Każdy region nadaje im w legendach różne nazwy. Na obszarze Boziorul giganci są znani na przykład jako Tarty, Tartari. W Scajeni w górach Buzaului odkryto wiele niezwykle wysokich szkieletów. Miało to miejsce na pewnym wzgórzu, kiedy mieszkający tam ludzie chcieli posadzić jabłonie. Odkryto wówczas humanoidalne szkielety o wysokości od 2,5 do 3 metrów wraz z ceramiką. Od razu przywołano z pamięci jedną z legend, która mówi o tym, że formacja górska znana jako filary Tajnity, Stalpi Tajnitei, zostały faktycznie zbudowane przez gigantów z dawnych czasów. W przeszłości gigantom przypisywano także budowę dwóch dużych podziemnych sal, które, jak głosi legenda, znajdują się gdzieś pod górą. Dziwna formacja, którą można zobaczyć na górze Tajnita, przypomina zestaw kamiennych krzeseł. Ponieważ znajdują się na dużej wysokości i w bardzo niedostępnym miejscu, miejscowi twierdzą, że Tartowie zbudowali krzesła, aby na nich zasiadać, kiedy odbywały się posiedzenia starszyzny. Kolejna legenda, Stara Hatelugui, opowiada o dwóch olbrzymach, którzy zbudowali dwa miasta. Jedno w Dewie, a drugie na szczycie przeciętej góry, Muntele Retezat. Pod koniec budowy, kiedy gigant z Dewy zobaczył miasto swojego rywala i zrozumiał, że jest okazalsze i piękniejsze, wzbudziła się w nim zazdrość. W chwili wściekłości rzucił pług w kierunku górskiej cytadeli, niszcząc ją i jednocześnie przecinając szczyt góry. W ten sposób góra zyskała swoją nazwę, znana do dzisiaj jako Przecięta Góra. W regionach takich jak Teleorman, Giurgiu i południowa Mołutenia giganci znani są jako Żydowi. Lokalna legenda mówi o bohaterze gigancie, który swobodnie wyrywał drzewa z korzeniami. To był potężny Nowak, który walczył z Żydowem. Kiedy gigant został pokonany, uciekł, aby ratować swe życie. Wzniósł się w swoim wozie, ale wznosząc się pozostawił ślad na ziemi. Od tego czasu obszar ten nosi nazwę Bruzda Lui Nowak. W regionie istnieją również inne formacje zwane przez mieszkańców Małguri, które według podań zostały zbudowane przez gigantów. Giurgiu słynie z wielu odkryć archeologicznych. To właśnie tam w latach 1940-1950 odkryto 80 gigantycznych humanoidalnych szkieletów. Ogromne szkielety mierzyły około 4 do 5 metrów wysokości. Następne 20 szkieletów gigantów odkryto w 1989 roku w Pantelimonie, Łebadzie. Następne szkielety gigantów mierzące od 4 do 7 metrów odkryto w Scajeni w hrabstwie Buzau, w regionie Mariuta w hrabstwie Kalaris, górach Persani, Polowargi, Piatra Kraiuli, Taragateguli, Cetaten i pod klasztorem Negruwoda.
oraz wielu innych miejscach. W Maramures uważano, że twierdza Oncesti jest domem gigantów. W Argedawa odkryto cmentarz 80 grobów gigantów mierzących od 5 do 6 metrów. Gdzie są owe wszystkie znaleziska? Odnotowano je w rocznikach archeologicznych i wprowadzono do baz odkryć. Jednak dowody w tajemniczy sposób znikają. Prawdopodobnie stają się niezłą gratką dla kolekcjonerów na czarnym archeologicznym rynku lub są też niszczone, jak to miało miejsce w Smithsonian Institution. Jacy byli rumuńscy giganci, zwani Żydowi? Rządzili oni światem w poprzedniej epoce. Kiedyś legendy, dzisiaj już prawdziwa historia, udokumentowana tysiącami odnalezionych grobów, szkieletów i artefaktów. Najwięcej informacji o nich można znaleźć w rumuńskich legendach i podaniach. Żydowi, giganci byli bardzo lubiani przez Rumunów. Są opisani w rumuńskich legendach jako życzliwi i cierpliwi. Są opisani w rumuńskich legendach jako życzliwi i cierpliwi, idący wielkimi krokami z jednego wzgórza na drugie. Pamięć o nich w Rumunii jest dobrze zachowana i utrwalona w nazwach miejscowości, takich jak Stół Żydowi, Jaskinia Żydowi, Wzgórze lub Grobowce Żydowi, a także Żydowina, jednostka pomiarowa składająca się z kilku metrów, odpowiednik kroku giganta. Gdziekolwiek się człowiek nie znajdzie, wciąż jest wielu ludzi w Rumunii, którzy wierzą, że istnieli na tym terenie i mieszkali giganci. W Karpatach Żydowi często nazywani są Blaini, co oznacza dobrych, lub Nowaci, co oznacza potężnych, ponieważ potrafią porywać drzewo bez żadnego wysiłku. Mieszkali w jaskiniach i gęstym lesie, lubili rozmawiać i szanowali małych ludzi, których uważali za swoich następców, następnych właścicieli ziemi, wszystkich gór i rzek. Na początku 1900 roku wciąż byli jeszcze ludzie, którzy twierdzili, że słyszeli prawdziwe historie o Żydowi od dziadków, którzy widzieli ich osobiście. Według tego, co opowiadali, na ziemi jeszcze żyją giganci, ale nie pozostało ich wielu. Kiedy nadeszły wielkie powodzie, giganci opiekowali się ludźmi i ich zwierzętami, nie żądając żadnej nagrody. W Rumunii często powtarza się historię i to niezależnie od regionu, że kiedy giganci zobaczyli ludzi orzących ziemię, bardzo się ucieszyli, widząc tak małe, podobne do nich stworzenia. Brali ludzi na ręce jak małe zabawki, uśmiechali się do nich i odkładali ostrożnie z powrotem. Jest jeszcze jedna legenda, która powtarzana jest z ust do ust w Rumunii. Mówi ona, że dawno temu król Dacjan, Burebista, ułożył się z gigantami.
zwanymi Żydowi. Król dał im na zamieszkanie góry, a giganci przyrzekli strzec swym życiem wielkich skarbów złota Daków, które w nieprzebranych ilościach znajdują się ukryte w górach gdzieś w najgłębszych jaskiniach Karpat. Mówi się, że tam nadal mogą żyć niektórzy giganci, chroniący skarby dla przyszłych pokoleń. Co ciekawe, jedna z legend opowiada, jak to giganci nauczyli ludzi wydobywać złoto z pyłu. Można by to uznać za wymysł fantazji, ale gdy czyta się apokryfy Henocha, napotykamy informację, że giganci właśnie nauczyli ludzi wydobywać złota z pyłu. Owa legenda nabiera kształtu prawdy. Nikt z pewnością nie przypuszczał, że Rumunia stanie się krajem, który udowodni światu istnienie gigantów. Jednak tak się stało i dzisiaj wystarczy wyposażyć się w dobrą mapę i wyruszyć do Rumunii trasą gigantów, aby na własne oczy zobaczyć pozostałe po nich kamienne wioski oraz przy dobrym rumuńskim winie posłuchać legend opisujących wspólne życie gigantów z ludźmi.